No dzień dobry, witam Was serdecznie w najnowszym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na Haulles, opowiem Wam o tym, co kupiłam, co dostałam oraz co wykorzystałam. Jest w tym miesiącu sporo rzeczy, jestem w lekkim szoku. Natomiast dzięki temu, że tych rzeczy jest więcej, to film będzie też dłuższy, więc macie więcej czasu na odpoczynek ze mną. Mam nadzieję, że z niego skorzystacie. A teraz zapraszam, zacznę od rzeczy, które kupiłam. I słuchajcie, pierwszą rzeczą jest taka śmieszna rzecz, czyli diamentowy obraz. Już od dłuższego czasu właśnie czaiłam się na diamentowy obraz, nie wiem czemu, ale jakoś mnie to ekscytuje i układanie tak małych rzeczy wydaje mi się bardzo uspokajające właśnie w takim trybie slow life, no i bardzo tego chciałam, natomiast chciałam coś ładnego, a te wszystkie diamentowe obrazy zazwyczaj są brzydkie, aż w końcu trafiłam na kolekcję zimową, taka choineczka, prezenty, okienko, brakuje tylko lecącego Mikołaja, no ale jest księżyc, taka po prostu zimowa noc. No i takie obrazy mają to do siebie, że zupełnie by mi się nie przydały tutaj w domu, no a taki diamentowy zimą myślę, że <laughs> będzie całkiem fajną ozdobą gdzieś do powieszenia właśnie na ten magiczny grudzień, więc mam nadzieję, że miło spędzę z tym czas. Dajcie znać, jak Wam się sprawdzają takie diamentowe obrazy, czy je układałyście, czy Wam się podobało, czy wiszą u Was na ścianach. Myślę, że to jest jakaś taka nowa forma puzli. <laughs> No nie wiem, raz chciałam spróbować, zobaczymy, czy będę zadowolona. Trochę przeraża mnie 30 tysięcy diamentów, ale mam nadzieję, że będzie wspaniale. I słuchajcie, ten obraz świeci w ciemności. No więc wypas totalny. Kolejna rzecz, którą kupiłam, już w kilku jakichś takich vlogach mówiłam o tym, że mam problem z moimi włosami. Nie wiem, jak je upinać, że chciałabym jakieś fryzury, ale żadnych nie znam. I pewnego dnia jakoś tak zaświtała mi myśl, że może spinki. I właśnie tak chciałam się zacząć rozglądać za różnymi spinkami i coś sobie wybrać. I w naszej galerii handlowej zawsze jak wyjeżdżamy z parkingu i idziemy na spożywcze produkty, no to jest taki sklep, który w ogóle zawsze ma promocję, zawsze kup 5, dostaniesz 10 gratis, kup 1, dostaniesz milion gratis i to jest takie no, dosyć zabawne. I tam po prostu te promocje aż krzyczą z witryn. Nigdy tam nie wchodziłam, nigdy tam nie byłam, jakoś nigdy mnie nie ciągnęło. Piękną biżuterię już mam, więc więcej nie potrzebuję. No ale właśnie tak sobie jechaliśmy na te spożywcze zakupy i mówię, słuchaj, pójdziemy zobaczyć może jakieś właśnie takie spinki. Nie wiedziałam do końca, na czym mi zależy, ale właśnie jak weszłam, To zobaczyłam zestaw takich właśnie w złocie dużych spinek. One były dwie, ale jeszcze w zestawie były cztery. Moim zdaniem to dosyć sporo, cztery. Wystarczyłyby mi dwie, no ale były w zestawie, nie miałam jak zostawić. Drugie są takie. Nie mają takiej blaszki, tylko właśnie taką delikatniejszą spinkę. Teraz ją mam na sobie. Mam je już od miesiąca i słuchajcie, jestem zachwycona. Po prostu to, że ja rano wstaję, spinam sobie to z tyłu, może nie jest to jakaś mega wyszukana fryzura, no ale sprawdza mi się tu dużo lepiej niż jak robiłam sobie kucyka, takiego tutaj małego kiteczka, albo tu jak robiłam sobie taką małą cebulę. No nie zawsze to dobrze wyglądało, a to wygląda po prostu zawsze znakomicie. Mam dużo tutaj włosów, nic mi tutaj, wiecie, nie zostaje na górze, tylko wszystkie są wykorzystane na dole. Te spinki mi bardzo dobrze trzymają, jestem naprawdę bardzo zadowolona. I dodatkowo kupiłam sobie jeszcze dwie takie w kwiatuszki z taką perełeczką, też mają dosyć dużą tą klamrę i je chciałam wykorzystywać z tyłu na różne okazje. Ja akurat okazji mam całkiem sporo, wydaje mi się, że te też by mogły wystarczyć, no ale te mi się spodobały i pomyślałam sobie, że właśnie zawsze też mam problem. Jakieś święta, jakaś taka większa uroczystość, jakieś wesele, zawsze problem z tymi włosami, no a właśnie nie lubię mieć upiętych, lubię mieć takie luźne, więc one wyglądają jak tak spięte, tylko jakimś takim wianuszkiem. I właśnie jak są te z tyłu, to w ogóle wygląda tak potężnie, tak majestatycznie, tak elegancko, a jednak z przodu wygląda to bardzo lekko, więc naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolona. Ten sklep się nazywa, słuchajcie, Lovisa, coś takiego. I ogólnie naprawdę są bardzo, bardzo solidne, no ja jestem zadowolona. Mam nadzieję, że mi się to nie znudzi nigdy, bo jest mi naprawdę swobodnie i teraz jak nagrywam codzienne vlogi, no to rano te włosy nie wyglądają dobrze, a wiecie, pyk, pyk, no zajmuje mi to 2 sekundy, więc spełniło to moją potrzebę. No i właśnie, zakupy są dobre i właśnie w tym filmie też chodzi o to, żeby powiedzieć, że zakupy są dobre, że za wszystkie zakupy nie trzeba się obarczać poczuciem winy. Natomiast fajnie jest iść do sklepu tylko w momencie, kiedy czegoś potrzebujemy, bo fajnie jest spełniać swoje potrzeby. Jeżeli ja mam potrzebę spinek, to idę do sklepu, je kupuję i nie mam wyrzutów sumienia. Ale jeżeli ja nagle idę i sobie myślę, nic nie potrzebuję, o jakie ładne spinki, bardzo ich potrzebuję, no to wtedy to jest właśnie taki problematyczny konsumpcjonizm. A tak to wydaje mi się, że jak najbardziej w porządku i też Was do tego zachęcam, żebyście odpuszczały, fajnie jest kontrolować swoje zakupy i fajnie kupować jak najmniej i bardzo do tego zachęcam, ale jak już kupujemy, to nie mieć poczucia winy, tylko spełniać swoje potrzeby. Kolejną moją potrzebą był album na zdjęcia, tutaj już z naszym zdjęciem, tym razem są czarne strony. I ten album jest świetny, bo on jest duży na 5 zdjęć. Kupiłam go w TK Maxie, tak jak ten poprzedni. Ten poprzedni na razie starcza mi na poprzednie wywołanie, na ten rok i jeszcze na pewno na następny, więc ten zacznę wykorzystywać dopiero w 2026, ale kupiłam go teraz, bo przez rok szukałam, żeby znaleźć, bo tak mi się tamten podobał i przez rok nie było. Teraz dopiero rzucili, więc kupiłam, bo wywoływałam zdjęcia, myślałam, że w tamtym mi się nie zmieszczą, natomiast teraz pięknie po prostu prezentuje się na regale i na pewno będzie wykorzystany, bo ja uwielbiam oglądać nasze rodzinne zdjęcia, więc bardzo polecam. W TK Maxie teraz jest rzut. <laughs> Kolejną rzeczą, którą kupiłam dla siebie i dla Was, to mikrofon do aparatu. Teraz Wam go nie pokażę, bo jest przypięty. Mam nadzieję, że czujecie różnicę. Wcześniej tak sprzężyło czasami na tych vlogach i nagraniach. Teraz uważam, że jest doskonale i właśnie jeżeli chodzi o dźwięk, jest świetnie, ale dodatkowo jest malutki, więc w ogóle jakość nagrywania się absolutnie zmieniła. Teraz jest niesamowicie poręczny, malutki, też jest lżejszy, co jest dla mnie też technicznie ważne. Nie ma baterii, więc działa pobierając baterię z tego aparatu i nigdy nie ma problemu, że się rozładuje, nigdy nie ma problemu, że go nie włączę, a tak się niestety <laughs> zdarzało. Teraz już takiej sytuacji nie ma. Zawsze jest przypięty i zawsze się świetnie sprawdza. Natomiast kolejna techniczna rzecz, w poprzednim, kiedy był długi, to musiałam go cały czas obracać, jeżeli chciałam nagrywać przodem lub tyłem kamery. Wtedy ten mikrofon musiał być skierowany centralnie na mnie. Teraz on świetnie zbiera, nawet jak nagrywam coś, gdzie mikrofon nie jest skierowany we mnie, to i tak ten dźwięk jest bardzo dobry, więc no jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego mikrofonu. Mam nadzieję, że Wy również. Kolejna rzecz to trochę rzecz kupiona przez Piotra, a nie przeze mnie, ale bardzo się z tego zakupu cieszę. Mianowicie Piotr kupił lampę w Home and You. Jak Wam mówiłam, rok temu byliśmy na świetnym wykładzie o designie Salakowej. I Salak wzięła teraz pod skrzydła Home and You i właśnie z tego kiczowatego, diamentowego glamour zmienia rzeczywiście ten styl na taki, który nam bardzo odpowiada. I teraz jak tam wchodzimy, to zazwyczaj no nic nie kupujemy, ale lubimy sobie tam chodzić, przeglądać i obserwować. No i ta lampa przy naszym pierwszym wejściu jakiś rok temu bardzo nam się spodobała i myśleliśmy o zakupie jej, ale tak sobie pomyśleliśmy, dobra, na razie trzeba pomyśleć, przeczekać, zastanowić się. No i wchodziliśmy do tego Home and You w przeciągu roku może z 2 razy, no i zawsze byliśmy tacy zachwyceni, zawsze mieliśmy na nią ochotę i ona kosztowała jakoś niecałe 200 zł, więc w ogóle jak na lampę, no to jest jak za darmo. No ale wiadomo, Home and You, no i chiński producent. Właśnie raz weszliśmy i była jakaś promocja na 119, potem Była promocja na 99. I potem chyba była znowu jakaś promocja, bo pamiętajcie, w Home and You nie kupuje się bez promocji, nie? Jeżeli Wam się coś podoba, jeżeli jest to przemyślany zakup, to poczekajcie. Zazwyczaj to się nie wyprzedaje i potem te promocje są ogromne. No i właśnie z 200 zł przecenili na te 74 i mówimy, no, że to już po prostu jak teraz tego nie kupimy, no to już pewnie pójdzie to po prostu na jakieś wyrzucenie, a jednak cały czas nam się bardzo podobała zarówno kolor, jak i forma. No i to, że ta kula, ten klosz bardzo pasuje do naszych lamp z UMO, które no nie kosztowały 200 zł. <laughs> No ale to jest polska produkcja, no i rzeczywiście są wspaniałe i uwielbiamy je od lat. Natomiast no postanowiliśmy, że już ją weźmiemy i słuchajcie, 74 zł chcieliśmy za to zapłacić, a przy kasie wyszło 34, bez żadnych promocji, po prostu jeszcze większa promocja była, tylko że nie naklejona, także hit i nam się sprawdza świetnie. Tutaj właśnie na tym AGD telewizorze zapalamy ją sobie wieczorem, więc mamy takie punktowe światło, ono jest dosyć spore, no bo ten klosz jest rzeczywiście całkiem duży, więc jeżeli Wam się podoba, no to polecam, może jeszcze ostatnie sztuki za te 30 zł gdzieś dorwiecie. I z rzeczy, które kupiłam, to już by było wszystko. Teraz pokażę Wam rzeczy, które wykorzystałam i pierwsza z nich to Mokosz, nawilżająco rozświetlający balsam do ciała. Ja nie rozumiem Mokosza, że oni balsamy, kremy do rąk wrzucają w butelki z pompką. No przecież to jest dramat. Potem wydobycie tych produktów jest bardzo trudne. Natomiast jak wiecie, ja Mokosza uwielbiam, już czekam na pierwszy dzień grudnia, żeby móc wykorzystać mój balsam czekoladowo-wiśniowy. Na razie korzystałam z tego i on jest rozświetlający poprzez zawarte w nim drobinki, więc jak ja się smarowałam latem, to widać było naocznie taki naprawdę gruby brokat, więc to było śmieszne strasznie. Ja takiego efektu nie lubię. Ja lubię, jak skóra jest zdrowa, taka naturalna, właśnie tak nawilżona zwyczajnym kremem. Tej poświaty brokatowej już naprawdę nie potrzebuję. Zapach był taki całkiem spoko, ale jak na Mokosza to średni. Działanie było bardzo dobre, natomiast już do niego nie wrócę i to był produkt z takiego opakowania prezentowego. Jak wiecie, Mokosz robi w Lidlu, w Rossmannie, chyba w Biedronkach, właśnie takie opakowanko z dwoma rzeczami, czasami jest balsam z jakimś olejkiem, czasami jakieś inne rzeczy, więc skusiłam się, ale w tym roku już na pewno tych zestawów nie kupię, bo to nie ma sensu. Te produkty są zazwyczaj takie nijakie. Druga rzecz, jaką wykorzystałam, to ekstremalnie nawilżające serum z Yumi. Pokazywałam Wam już w poprzednim haulesie ten produkt, bo miałam współpracę z tą marką, natomiast ten produkt kupiłam wcześniej sama.
Jest o zapachu mango, no i właśnie ja go uwielbiam ze względu na to, że to jest taka woda, która jest niesamowicie bogata, więc nakładam i czuję, jak to się szybko wchłania, nic się nie klei, nie jest tłuste, a naprawdę super działa. Teraz mam właśnie ze współpracy z Grapefruitem i też z miłą chęcią będę z niego korzystać. Zawsze serum mi się kojarzy z czymś takim tłustym, oleistym, nieprzyjemnym, a te są naprawdę świetnie i uważam, że działają cuda na twarzy. Kolejna rzecz, którą wykorzystałam, to 92 numerek z Made in Lab, a Made in Lab jest dzisiejszym sponsorem odcinka. Znowu, jak miło powitać tę markę na moim kanale. Wiem, że też uwielbiacie te perfumy, więc dzisiaj też mam Wam do opowiedzenia kilka rzeczy. <laughs> Słuchajcie, 92 to jest zapach, który jest kwiatowy i który ma zupełnie inne nuty niż które ja czuję, bo ja tu czuję wanilię i gruszkę i ten zapach jest idealny na vlogmas. Ja go mam od 2 lat, no i ja się psikam nim tylko i wyłącznie właśnie jesienią i zimą. Teraz wyjęłam go w październiku i było mi tak przyjemnie. To jest jeden z najpiękniejszych i najmniej banalnych zapachów, jakie spotkałam w swoim życiu. Więc teraz, kiedy miałam nową przesyłkę, nie mogło go zabraknąć. Ten sam numerek 92 i on jest właśnie taki idealny na zimę, na jesień. On nie jest ciężki, ale jest właśnie taki gruszkowo, słodki, właśnie taki otulający, przyjemny, idealny właśnie na teraz, więc na jesień, na vlogmasa będę z niego korzystać i ta butelka w ogóle starcza mi na właśnie takie 2 lata używania jesienią i zimą, a ja naprawdę go nie oszczędzam, psikam się i sprawia mi to bardzo, bardzo dużo przyjemności. Kolejny, który już mi się prawie skończył, to 17 i ja bardzo lubię właśnie te małe rozmiary brać na wakacje. No bo wiecie, wrzucam sobie do torebki, nie biorę takiego wielkiego flakona i to jest bardzo przyjemna sprawa. No i teraz właśnie jak byłam cały wrzesień na wyjazdach, to było bardzo gorąco, ale właśnie już się tak schylało ku październikowi, który nie wiedziałam jaki będzie, i ta 17, ona jest bardzo elegancka, bardzo przyjemna, ale jest też taka, że właśnie i może być na lato, i może być na wczesną, nawet późną jesień. On jest bardzo, bardzo uniwersalny, naprawdę bardzo ładny. No i on mi się już kończy, też zostawię go sobie właśnie na podróż. A teraz zaopatrzyłam się w 17 w tym dużym formacie. Ale z racji tego, że po prostu Made in Lab, no to jest taka marka, w której lubię eksperymentować, szukać, poszukiwać, dzięki której też odkryłam swoje nuty zapachowe, No to jednak postanowiłam zdecydować się jeszcze na coś i słuchajcie, 26. Ja nie mogę przestać się tym psikać. Ja teraz codziennie po prostu psikam się tym i ten zapach jest bardzo, bardzo intensywny, bardzo mocny. Zazwyczaj też jest tak, że jeżeli czujemy nasz zapach przez cały dzień, to on jest męczący i to znaczy, że pod nas nie pasuje. Natomiast ten zapach czuję cały dzień, więc możliwe, że do mnie nie pasuje, ale mi się tak podoba i ja po prostu cały dzień wdycham te opary i no jestem zachwycona. On jest bardzo kwiatowy, bardzo taki słodziutko, soczysto świeży. No na maksa mi to odpowiada. Myślę, że na lato może być troszkę za ciężki, chociaż nie wiem, ale teraz genialny, więc na zmianę będę sobie używać 92 i 26. To będzie moje zdecydowane kombo na te miesiące. No i właśnie jak czasami się psikam rano, a Piotr przychodzi wieczorem, to mówi, że po prostu pachnie tak, jakbym popsikała się dopiero przed chwilą, więc to jest w ogóle szok. Także jeżeli chcecie spróbować coś nowego, czego wcześniej Wam nie polecałam, no to 26 to moja nowa miłość. I aktualnie od Made in Lab dostałam informację, że wysyłka jest za złotówkę, bez żadnego minimalnego zamówienia, więc zamówicie sobie jeden flakonik 92 lub 26 lub każdy inny, jaki macie ochotę, i przesyłkę macie za złotówkę, możecie zamówić też do Żabki, więc odbiór jest szybciutki, łatwiutki i wspaniały. Ja polecam Wam korzystać, sprawdzać i właśnie znaleźć swoje ulubione nuty. Dla mnie to było bardzo istotne, żeby właśnie znać siebie, wiedzieć, co lubię, wiedzieć, czego poszukuję. Kiedy na przykład idę teraz do drogerii, do perfumerii, no to już znam siebie, wiem, czego oczekuję, wiem, czego chcę i wiem, w jakich nutach czuję się bardzo dobrze, także polecam serdecznie. I przechodzimy do kolejnej rzeczy, którą wykorzystałam, jest to pianka z Isany. W ogóle dajcie znać, bo mi się wydaje, że te włosy nie urosły od poprzedniego vlogmasa, że wiecie, każdy ma swój maks, nie? Jak rosną włosy. Ja się zastanawiam, czy to nie jest już mój maks. No właśnie, nie kojarzę, żebym kiedykolwiek miała dłuższe włosy, ale też nigdy nie wytrzymywałam presji nie skracania ich, więc zastanawiam się, czy urosną, czy nie. Zobaczymy, natomiast niezmiennie pianka Isana to jest coś, czego nie zmieniam, co zawsze mam w swojej kosmetyczce i zawsze używam. Używam to na mokre włosy, mam w dół włosy i ugniatam je i potem dyfuzorkiem sobie je ogarniam. Teraz jest trzeci dzień, no w ogóle ekstra, bo wcale nie robię żadnych warkoczyków, żadnych koków, śpię tak jak się urodziłam. <laughs> Więc z racji tego, że się skończył, no to oczywiście muszę kupić nowy. I teraz słuchajcie, zmienione jest opakowanie, więc w końcu coś ciekawego, jeżeli chodzi o tę piankę, co mogę Wam polecić. Nie wiem, czy się zmienił skład. Nie zmienił się skład, całe szczęście, ale też widziałam to, bo już kilka razy używałam, że działa na mnie to genialnie, także wiecie, Dobry peeling do skóry, fajny, ulubiony szampon, dobra odżywka, czesanie loków na mokro właśnie z tą odżywką, spłukanie, nałożenie jakiegoś olejku na końcówki, nałożenie jakiejś takiej ochronnej bazy przed suszeniem, potem tego dyfuzor i gotowe, no i jeszcze ręcznik do loków. Zaczęłam o tym opowiadać i jakoś końca nie było, zdziwiłam się, że jest tyle kroków, no ale rzeczywiście już od lat to wypracowałam, zrobiłam i tak maksymalne minimum, więc no. Ja jestem naprawdę bardzo z tych włosów zadowolona. Czasami wiadomo, jest ich mniej, czasami więcej, zależy jak tam się napuszą, ale właśnie w połączeniu z tymi spineczkami jest tak swobodnie, tak dziewczęco, jestem bardzo zadowolona. I to by było na tyle. Zostawiam Wam link w opisie do Made in Lab, korzystajcie. Mam nadzieję, że miło spędziłyście czas ze mną podczas tego filmu. Ja Was ściskam serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia już bardzo niedługo. Pa!